Hej Michalina.
O, hej!
Jak tam się czujesz?
A dobrze, właśnie skończyłam lekcję i przyszłam trochę odpocząć <laughs> i popracować.
Powiesz mi trochę o pakcie?
E, jasne, nie słyszałeś w sumie?
Oczywiście, że słyszałem. Mam jeszcze kilka pytań.
A, okej, dobrze, no to słucham.
Jak działaliście?
E, w sumie nasze działania polegały głównie na aktywizacji głogowskiej młodzieży do różnych działań społecznych wobec ich środowiska.
Mhm, rozumiem. Jakie zainteresowanie?
Bardzo duże. Jak na nasz pierwszy projekt, który zrealizowaliśmy, zainteresowanie było bardzo duże i dość łatwo było nam pozyskiwać coraz to nowych członków naszych wszystkich spotkań.
Małymi krokami do celu mówią. No ale właśnie, jaki był ten główny cel?
Dokładnie, tak. Chcieliśmy podnieść przede wszystkim świadomość młodzieży, tego, że jeśli tylko chcą, to naprawdę mogą dużo zmienić i mają duży wkład w to, jak wygląda ich środowisko i społeczność lokalna.
Forma konkursu. Dlaczego akurat konkurs?
E, wydaje mi się, że zawsze fajnie jest, kiedy jest jeszcze jakiś inny mo- motywator, a wiadomo, że nagroda materialna jest też motywatorem. E, oprócz tego, że oczywiście mm, mamy satysfakcję z tego, z naszych działań, ale także właśnie mamy tą nagrodę, czyli rzecz namacalną, materialną.
Czyli warto działać?
Oczywiście zawsze warto działać, nawet jak nie organizujemy żadnego konkursu, to zachęcam wszystkich do działania, ponieważ daje to niesamowitą satysfakcję.
Dzięki wielkie, miłego dnia.
Hej!
Hello!
Hej Robciu, mogę cię o coś spytać?
Oczywiście pytaj.
Powiedz mi, jak to było z mediami społecznościowymi?
Facebook, Instagram, Snapchat.
A jak wyglądało ich prowadzenie?
No było to trochę wymagające zadanie. Planowaliśmy, kiedy dodajemy posty i jakie dodajemy posty, żeby ta treść była wartościowa. No ale było to fajne zadanie, takie inne.
Mhm, a czerpaliście od kogoś pomoc?
Głównie robiliśmy wszystko sami, jedynie niektóre zdjęcia e, robił nam nasz kolega Bartek Jasik.
Okej, dzięki. Co teraz robisz?
Teraz spaceruję. Piękna pogoda jest, trzeba czerpać dużo radości, póki jest słońce.
To pa!
Pa, pa. Hej Madzia!
O hej!
Co tam?
A no nic, wracam ze szkoły.
Jak tam się czujesz?
Dobrze.
To świetnie. Możesz mi trochę opowiedzieć o pakcie?
A nie słyszałeś o pakcie?
Słyszałem, oczywiście, że słyszałem, ale mam trochę pytań technicznych.
Hmm, no dobra. Mogę ci powiedzieć o patronach medialnych.
To przyświetnie, akurat właśnie o to chciałem zapytać. Jak to z tymi patronami?
Wiesz co, pomagali nam Radio Elka i Głogów Info.
Mhm. Jak zdobyliście ich pomoc?
Trzeba było trochę pochodzić, popytać, poświęcić trochę czasu, ale w końcu się udało.
Jak oni wam pomogli?
Przede wszystkim wrzucali posty do internetu, a także mieliśmy kilka wywiadów.
Mhm. Czy to miało jakiś taki realny wpływ na sukces projektu?
No jasne, pomogli nam zwiększyć liczbę odbiorców, a także zachęcili przede wszystkim młodych ludzi do tego, żeby zaangażowali się w nasz projekt.
Prześwietnie. Gdzie teraz lecisz?
Zmieniać świat.
No to powodzenia, miłego dnia.
Dzięki!